Cześć i czołem, dobry człowieku. Siadamy i czytamy. Zaczniemy od tego, co można wywnioskować z jednej twojej łzy. Następnie pomówimy o tym, z czego będą konstruowane statki kosmiczne przyszłości. To już są kosmiczne materiały, ale stają się coraz kosmiczniejsze. No, przyjemnie patrzeć, naprawdę przyjemnie patrzeć, jakie nieprawdopodobne materiały są wysyłane w kosmos, żeby wytrzymać w tych nieludzkich kosmicznych warunkach. A na końcu pomówimy o tym, czy najinteligentniejsi ludzie to są też ci, którzy zarabiają najwięcej i mają najbardziej prestiżowe zawody. Ta zależność pomiędzy inteligencją i zarobkami wcale nie jest oczywista. Ma przynajmniej dwa haczyki. Siadamy, czytamy, kawka w dłoń. Zaczynamy od łez, od płynu łzowego. Płyn łzowy jako taki jest bardzo interesujący, oczywiście, jak wszystko w przyrodzie. Niesamowicie wyinżynierowany ewolucyjnie oczywiście płyn. Mamy tam antybiotyki, mamy tam jakieś składniki nawilżające, tworzące jakieś takie błonki, otoczki ochronne, dużo tam się rzeczy znajduje, ale niejako przy okazji znajduje się też tam dużo rzeczy, które po prostu do tego płynu łzowego trafiają. Ostatecznie płyn łzowy powstaje z przefiltrowanego płynu ustrojowego człowieka. W takich specjalnych tam komóreczkach zostaje odfiltrowana, no w zasadzie można by powiedzieć limfa albo plazma krwi, bo to są bardzo podobne płyny tak naprawdę. I co? I wszystko, co tam się znajdowało, też trafia do płynu łzowego. Autorzy tego badania postanowili przyjrzeć się temu nieco dokładniej, bo gdzieś tam już się szemrało od jakiegoś czasu, że kurczę, że w łzach, w płynie łzowym można znaleźć ślady po najróżniejszych organach ludzkich. A autorzy tego badania postanowili się temu przyjrzeć nieco dokładniej, co konkretnie. I w tym celu zbadali bąbelki. Bąbelki tłuszczowe. Tak one wyglądają pod mikroskopem, bardzo mocno powiększonym. Patrzcie na skalę 200 nanometrów. Czyli to mówimy, tak, 1 mikrometr to jest 1/1000 milimetra. Tu mamy 1/5 mikrometra, tak, kilkaset nanometrów. Takie oto bąbelki tłuszczowe. Co to są? Mamy tutaj taką demonstrację, znaczy no, ilustrację. Komórka jakaś, jakakolwiek komórka ma kilka różnych mechanizmów produkowania tego typu bąbelków, tego typu pęcherzyków lipidowych. Na przykład chcę coś wyeksportować, chcę się skontaktować z sąsiednimi komórkami. Czyli na przykład jestem sobie komórką wątroby i chciałabym jako komórka wątroby wysłać jakiś sygnał do sąsiedniej albo do innych komórek wątroby. Albo w ogóle na cały organizm. To się zdarza. Ciało ludzkie to jest tak naprawdę bardzo skomplikowany system informowania siebie nawzajem o tym, co słychać. No więc produkowany jest jakiś sygnał chemiczny, jakieś białka na przykład.
Pakowane są w taki bąbelek i ten bąbelek jest wypychany do przestrzeni pozakomórkowej i trafia ostatecznie także do płynów ustrojowych i trafia do płynu łzowego. No więc autorzy tego badania zrobili tak. Zaprosili do badania pewną grupę ludzi, dali im takie paseczki bibuły, to jest tak zwany standardowy test, bodajże test Schirmera, jeśli się nie mylę. Kiedyś opowiadałem o tym, że psy wzruszają się bardziej, gdy widzą swojego pana, w sensie swojego towarzysza życia, produkują więcej łez. To było robione tym samym testem, testem bibułkowym, czyli przykłada się pod powiekę bibułkę, kiedy to się nasączy, oni to odwirowywali, no i mają. I co tam znaleźli? Wszystko. I to jest właśnie to. Znaleźli tam absolutnie wszystko. Jeszcze technologia, słuchajcie, to są 100-200 nanometrowe bąbelki, pęcherzyki. Oni mają taką technologię, Chińczycy to są, ale to my też taką mamy, żeby każdy taki pęcherzyk oddzielić i osobno zbadać, czyli można je, tutaj słowa kluczowe mikrofluidyka, nanofluidyka, czyli operowanie płynami w skali mikrometrowej i nanometrowej. Można każdy w zasadzie taki bąbelek zbadać osobno, niejako otworzyć go i zbadać, jakie są tam białka. A jakie? No potem możemy porównać te białka z tym, co wiemy o organizmie ludzkim. To jest piękny diagram pokazujący, z jakich organów pochodziły białka znalezione w tych pęcherzykach w płynie łzowym. No wszystko. Normalnie po prostu wszystko. Tutaj to mamy na takim przyjaznym diagramie, ale mamy też taki trochę bardziej nieprzyjazny diagram, na którym natomiast znajdują się nazwy. Oni łącznie zidentyfikowali 37 różnych tkanek i 79 różnych typów komórek. To też jest swoją drogą, no, piękne jest to, jak się spotykają ze sobą różne dziedziny wiedzy, czyli tu mamy tę mikrofluidykę, badanie tych białek, no i też taką wiedzę. Gdzieś znajdują się takie bazy danych, że takie i takie białko produkowane jest na przykład przez komórki Langerhansa, to chyba trzustkowe, tak? Komórki wyściełające naczynia krwionośne, hepatocyty, to komórki wątroby, komórki jakieś... Cała lista, słuchajcie, praktycznie rzecz biorąc, gdzie by nie spojrzeć w organizmie ludzkim, to tam znajdziemy te ślady. Wszystko, słuchajcie, szpik kostny, płuca, mózg, nerka, wątroba, gruczoł, pęcherz moczowy, skóra, jajnik, jądro, serce, mięśnie szkieletowe, wszystko, słuchajcie, czyli to jest też przy okazji, oczywiście skutki tego dla medycyny mogą być interesujące, no bo zwróćcie uwagę, że w zasadzie po co, można by się zastanowić, po co krew oddawać, jeśli tyle można by wywnioskować z płynu łzowego. Z krwi oczywiście inne rzeczy wywnioskujemy, bo tam są krwinki, ale zobaczcie, jakie to jest potężne narzędzie diagnostyczne. Tylko teraz, kiedy już to wiemy, trzeba zadać sobie następne pytania. Za co dokładnie te białka odpowiadają? Czyli mamy, powiedzmy sobie, zobaczcie, łącznie Około 35 białek pochodzących ze szpiku kostnego w każdej kropli waszego płynu łzowego, w każdej waszej łzie 40 takich białek. Które to są? O czym one świadczą? Czy na podstawie tych 40 białek coś można wywnioskować o funkcjonowaniu waszego szpiku kostnego? Czyli można dalej, dalej i dalej i dalej. Ale dla mnie, ja też zawsze staram się spojrzeć na tego typu badania z takiej troszeczkę bardziej filozoficznej perspektywy. To jest jednak niesamowite, jak my wszyscy jesteśmy skąpani w tym ośrodku, w którym wszystko miesza się ze wszystkim. Takie standardowe wyobrażenie o ciele ludzkim to jest troszeczkę takie właśnie jak na tym diagramie, to znaczy, że jestem tak, że tu mam płuco, tu mam serce, tu mam wątrobę, tu mam nerkę. Trochę jak, no nie wiem, no tu mam fabrykę miedzi, znaczy fabrykę drutu miedzianego, a tutaj fabrykę mebli i te rzeczy wydają się być ze sobą niezwiązane. Tymczasem to wszystko jest skąpane w pewnym wspólnym ośrodku i wiecznie wymienia się sygnałami, bo te wszystkie organy są skąpane w tym swoim soku. Więc nerka wie, co robi wątroba, wątroba wie, co robią płuca, płuca wiedzą, co robi szpik kostny i to wszystko jakoś się dogaduje. I tak naprawdę to właśnie dzięki tego typu badaniom powolutku zaczynamy się orientować, że w każdym mililitrze płynu wypełniającego nasze ciało jest tam po prostu wszystko. A następnie przyjrzymy się materiałom kosmicznym. One już są kosmiczne, ale stają się coraz bardziej kosmiczne, a na koniec powiem Wam, o co tu chodzi, jakby jakie jest tło tego wszystkiego, bo samo doniesienie, o którym tu mówię, to jest taki mały kroczek naprzód. Nie ma tu nic fenomenalnie nowatorskiego. To jest jeden z licznych kroczków naprzód. I chciałem Wam pokazać, jakie są problemy, jakie są badania robione, składające się łącznie na podbój kosmosu. Tutaj mamy do czynienia z problemem następującym. Uwaga! Chcemy wysłać jakiś materiał w kosmos, tak? Chcemy sobie wysłać łyżeczkę, czy jakąś strukturę zbudowaną z czegoś tam. Tam. Na czym polega problem? No jest dużo problemów. Znaczy oni tu się skupiają tak naprawdę na problemie z promieniowaniem, z bombardowaniem tych obiektów cząstkami wiatru kosmicznego i promieniowaniem kosmicznym. My tutaj na Ziemi jesteśmy naprawdę pod tarczą. Pod tarczą atmosfery, pod tarczą naszej magnetosfery. A kiedy zaczynamy wyściubiać nos w stronę przestrzeni kosmicznej, to wszystko, co tam umieścimy, co wysuniemy ponad tę naszą otoczkę, jest natychmiast bombardowane tymi cząstkami. I z jednej strony mamy czysto, no, nawet fizyczne, słuchajcie, uderzenia, to potrafi wybijać atomy. Natomiast duży też jest problem z ładunkiem, czyli to są cząstki naładowane. Ten ładunek potrafi się gromadzić. Jak się go zgromadzi odpowiednio dużo, to przelatują tam iskry. Nie wiem, czy tutaj były zamieszczane, ale widziałem gdzieś takie zdjęcia pokazujące, jak wygląda materiał uszkodzony. O, tutaj to jest.
To jest materiał, o którym za chwilę powiem. W każdym razie powiększamy, powiększamy, powiększamy. Z zewnątrz wszystko wygląda ok. Natomiast kiedy powiększymy, to zobaczymy, to wszystko jest takie poszarpane, poniszczone. Głównie podobno wskutek tego, że tutaj gromadzą się ładunki elektryczne. Nie mają jak stamtąd uciec. Od razu na dole ich własny nowy materiał. Zobaczcie, jaki gładziutki, czyściutki, niezniszczony. No więc jakby takie jest tło tego wszystkiego i to, co oni zrobili tak naprawdę, to wzięli ten materiał i pokryli go taką cieniuteńką, cieniuteńką warstwą chroniącą, taką kanapeczką, czyli CFRP. To jest ten podstawowy materiał, z którego wykonuje się bardzo dużo rzeczy w kosmosie. Gdybyście się interesowali, CFRP to znaczy Carbon Fiber Reinforced Polymer, czyli polimer wzmacniany włóknem węglowym. Wyobrażamy sobie coś takiego, takie niteczki wykonane z jakiegoś materiału węglowego, z jakiegoś polimeru, taki coś jak materiał, powiedzmy sobie, i zalewamy to żywicą. I powstaje nam bardzo fajny materiał, jest dosyć lekki, można go formować, ale no właśnie niszczeje. Gromadzą się na nim ładunki. I oni tutaj streszczają na początku wszystko, co było dotychczas robione, żeby te ładunki poodprowadzać. Mówią na przykład, patrzcie, na urządzeniu, na takim satelicie, który się nazywa Sentinel-5, są paski metalu poprzyklejane do tej struktury zbudowanej z CFRP. Paski metalu, po to tylko, żeby odciągać ten ładunek. Paski aluminium, glinu w zasadzie. No i co? No ale to są z tym problemy, to jest kolejny element, to może pękać, to się nie wygina za bardzo. No więc oni tak naprawdę zrobili to samo, tylko natryskiwane taką cieniutką, nanometrowej grubości warstewką, żeby odprowadzało ładunki, żeby to wszystko hulało. Także przyjemnie się to czyta, bo ja przyznam się szczerze, że zwykle jak wyobrażam sobie, że to tu mamy głównie się do projektów NASA odwołują, że jak NASA wysyła coś w kosmos, to to są ho, ho, jakie tam materiały, a nie, oni na początku piszą, że co by nie wysłali, to im się psuje. Na przykład śmigła helikoptera Ingenuity, który lata sobie po Marsie. Helikopter na Marsie. Z czego to musi być zrobione? No właśnie z CFRP są zrobione śmigła tego helikopterka. No i oni narzekają, że to się zaczyna niszczeć, że to wietrzeje. No więc może następny helikopterek na Marsie będzie zbudowany z takiej właśnie lepszej, nowej wersji CFRP. A co mówiłem na początku, jakie jest tło tego wszystkiego? Przyznam się szczerze, że w ostatnich kilku latach dosyć wyraźnie widać, że przyspieszają te badania, że takich artykułów jest dużo, takich coś tam polepszających, tworzących coraz wytrzymalsze rzeczy. Jakiś czas temu opowiadałem o bodajże akumulatorach czy bateriach, które wytrzymują coraz większe przeciążenia w kosmosie. Więc dużo się takich rzeczy dzieje i gdzieś tam w tle tego wszystkiego jest podbój Księżyca. Oni się odwołują bardzo często do problemu podboju Księżyca, bo Księżyc, powierzchnia Księżyca czy satelity, które krążą i będą krążyć wokół Księżyca, to już jest, słuchajcie, to jest naprawdę środowisko kłopotliwe i totalnie narażone na promieniowanie słoneczne. Nie możemy tego serwisować. Nie ma już kompletnie tej ziemskiej magnetosfery, żeby ją chroniła. Czyli krótko mówiąc, podbój Księżyca. Widać, że wymusza na nas tworzenie tego typu nowych, nowych, nowych i nowszych rozwiązań. Przyjemnie się na to patrzy. Zawsze, kiedy mi się wydaje, że ta technologia już jest jakaś zupełnie niebywale nanotechnologicznie, polimerowo-kosmiczna, to przychodzą i kombinują, co by tu jeszcze nowego z tym zrobić. I fajnie, przyjemnie się na to patrzy. A na koniec pytanie w zasadzie socjologiczne, ale głęboko egzystencjalne. Czy zasłużyłem sobie na to, co mnie spotkało? Badamy tutaj zależność, nie bójmy się tego powiedzieć, pomiędzy inteligencją a zarobkami. Mówiąc nieco precyzyjniej, pomiędzy zdolnościami poznawczymi i wynikami zawodowymi. Mierzonymi tutaj na dwa sposoby. Z jednej strony jest to po prostu zarobek, z drugiej strony prestiż wykonywanej pracy. Czyli pomówmy może najpierw trochę o tych terminach. Co mam na myśli, kiedy mówię? Zacznijmy od zdolności poznawczych. Autorzy tego badania posługiwali się wynikami takiego testu wykonywanego na Szwedach. Mamy tutaj wyłącznie mężczyzn szwedzkich. Oni ubolewają, że tylko mamy mężczyzn, ale to są badania głównie z lat 90. Mieli do czynienia z wynikami testów wykonywanych na kandydatach do wojska. Mężczyźni normalnie, tak? 59 tysięcy Szwedów badanych na okoliczność nadawania się bądź nie nadawania do wojska. Jakim testem? To jest taki test, to nie jest typowy test ilorazu, na iloraz inteligencji. Test Wechslera, test Stanford-Bineta, jakiś taki standardowy, ale podobny. Przejrzałem sobie ten test, który oni tam wykonywali. To są zadania typu trochę obliczeniowych, trochę na myślenie. Na przykład ile godzin jest w tygodniu. Takie zadanie tam było. No to okej, albo Asia ma 2500 koron szwedzkich na lokacie z rocznym oprocentowaniem wynoszącym 5%. No i tam po jakim czasie ile będzie miała pieniędzy w takich i takich warunkach. Krótko mówiąc, trochę na obliczanie, trochę na relacje przestrzenne. Ja od teraz będę mówił inteligencja. Pamiętamy o tym, że to jest troszeczkę ogólniejsze pojęcie, zdolności poznawcze, zdolności kognitywne, ale dla uproszczenia będę mówił inteligencja.
Pieniądze to pieniądze. Pieniądze były po prostu mierzone w koronach szwedzkich rocznie. Jakimś cudem autorzy tego badania dorwali się do danych. Nie wiem, jak to się ma z etycznością tych badań, ale mieli te dane o 59 tysiącach Szwedów i później się dokopali, ile oni dzisiaj zarabiają. Przeciętnie kilkanaście lat po tym badaniu wojskowym. Jak się do tego dorwali, nie wiem. I jaki wykonują zawód. I teraz wykonywany zawód zestawili z takim rankingiem prestiżu zawodów. Takie rankingi są wykonywane na całym świecie. W Polsce też takie badania są robione przez CBOS, jakie zawody są najbardziej poważane. Tak dla szybkiej orientacji, oni tutaj taki wykres ładny podają. Najbardziej prestiżowe zawody, najmniej prestiżowe zawody. Sędzia to jest zawód o największym prestiżu w ogóle z wszystkich, które tam badali. Profesorzy, fizyk jest bardzo wysoko, matematyk, księgowi, pracownicy biurowi, potem schodzimy, pracownicy w przemyśle, a najniżej farmerzy, farm workers, ludzie pracujący na farmie. Ogólnie prestiż zawodu. No więc mamy te trzy dane. I co my chcemy zrobić? Chcemy zestawić ze sobą zdolności, wrodzone zdolności powiedzmy, czy wrodzone, czy z wychowaniem, ale mam 18-19 lat, mam pewne zdolności i pytanie brzmi za 10 lat, jak wysoko będę na tej rozpisce, na tym rankingu zarobków i prestiżu. I są, słuchajcie, tak. Ogólnie teoria socjologiczna mówi od ponad 100 lat, że ta zależność jest. Jakby to chyba nie budzi większej wątpliwości. Tak po prostu jest. Ludzie o większej inteligencji zarabiają więcej. Wiemy to. Wiemy, że tak jest. Zostało to potwierdzone w niezliczonych badaniach. Natomiast oni mówią tak, nie do końca wiemy jeszcze, bo to nie jest łatwo zbadać, co się dzieje na brzeżkach tej zależności. Bo może być tak, po lewej stronie mamy prostą zależność liniową. Zależność liniowa oznacza tak naprawdę, że to jest prosta zależność, czyli zawsze więcej talentu to będzie więcej pieniędzy albo większy prestiż, czyli prosta zależność. Może się ona wypłaszczać, ta zależność, czyli powyżej pewnego, jeżeli już patrzymy na ludzi bardzo, bardzo bogatych, to potem ci super bogaci wcale nie są bystrzejsi od tych po prostu bogatych, a nawet oni mówią, matematyka pozwala i dotychczasowe badania pozwalają na hipotetyzowanie, że będzie tam takie skrzydełko, że ludzie, którzy są super bogaci albo super prestiżowe zawody mają, nawet już są troszeczkę mniej utalentowani od tych po prostu mających dużo pieniędzy i prestiżowy zawód. I, że tak powiem, podsumowując krótko i szybko, to im właśnie wydaje się, że wyszło z badania. Najdokładniej im wyszło i ładnie im ta krzywa wyszła z pieniędzmi. To jest krzywa pieniędzy, czyli jeszcze raz, dokładnie na co patrzymy.
To i to to jest ten sam wykres. Tutaj mamy wyskalowany w pieniądzach, po prostu w setkach tysięcy koron szwedzkich rocznie, a tutaj mamy percentyl, czyli w jakiej grupie znajduje się dana osoba. No przypuśćmy 90. percentyl, czyli to miejsce, to są ludzie, którzy zarabiają, są w 10% najlepiej zarabiających ludzi. Dziesiątka to jest 10% najgorzej zarabiających ludzi. 50 to są ludzie znajdujący się dokładnie pośrodku, czyli ktoś, kto jest na 50. percentylu, zarabia tyle, że połowa ludzi zarabia mniej, połowa ludzi zarabia więcej. A tu mamy cognitive ability, czyli po naszemu inteligencja. I patrzcie, co się dzieje. Oni mówią tak, statystycznie na pewno gwarantujemy i ręczymy za to, że to się wypłaszcza. Czyli, że tutaj na górnych 10% nie ma wzrostu. Gwarantujemy i dajemy się posiekać, że wzrostu nie ma. Tak samo na dole gdzieś od 30 mniej więcej percentyla, czyli 1/3 najgorzej zarabiających ludzi ma już podobne wyniki w testach inteligencji, w testach zdolności poznawczej. To już nie działa tak, że mniej zarabiający są, za przeproszeniem, głupsi. Ale oni mówią z lekką pewnością stwierdzamy to, co widać też na oko, ale przeszło to też trochę testy statystyczne, że jest nawet przechył. Co to oznacza dokładnie? Zwłaszcza, znaczy i to, i to jest interesujące, ale patrzcie, co to oznacza na górze. Że jeżeli weźmiemy ludzi zarabiających, ludzi na 99 percentylu, czyli zarabiających wśród 1% najlepiej zarabiających ludzi, to oni będą statystycznie troszeczkę mniej inteligentni od tych ludzi, którzy są w trzecim czy czwartym procencie najlepiej zarabiających ludzi. Jest spadek. Na rankingu prestiżu wyszło im tylko to, że nie ma już wzrostu. Czyli stwierdzili, że, bo to są dane to samo tylko na prestiżu, czyli znowu ludzie w najwyższych 3%, 5, 10% najbardziej prestiżowych zawodów mają podobny poziom zdolności poznawczych, tak samo na dole. Ale to jest coś niesamowite, to jest bardzo interesujące i oni nie mają żadnego wyjaśnienia, nie mają żadnego pomysłu na to, dlaczego tu jest ten spadek. Samo wyjaśnienie, dlaczego jest płasko, mają. Oni mówią tak. Ogólnie nie da się sobie zasłużyć tak naprawdę na bardzo wysokie zarobki albo bardzo niskie zarobki. To znaczy nie ma... Przestrzeń zarobków jest większa od przestrzeni inteligencji, <laughs> czyli nie można zarabiać od kogoś 100 tysięcy razy więcej, a nie można być od kogoś 100 tysięcy razy bystrzejszym. Więc niejako brakuje tej przestrzeni inteligencji, żeby wytłumaczyć całą rozpiętość zarobków i prestiżu. Po drugie, no to są te efekty, o których nie mówiliśmy.
Szeroko rozumiany przypadek. Czy się urodziłem w bogatej, czy w biednej rodzinie, w bogatym czy biednym miejscu. Czy nogę mi urwało w 15 roku życia w tragicznym wypadku. Rozumiecie, o co chodzi, tak? Choroba mi jakaś złapała. Moja pierwsza firma upadła przez przypadek, bo latarnia spadła mi na osła, którym rozwoziłem marchewki na targ. Tak, rozumiecie? Przypadki. Po prostu przypadki. I ogólnie oni mówią tak, w tych skrajnych sytuacjach, zwłaszcza że tych ludzi jest też mniej, zaczyna powoli dominować przypadek. Nie da się zasługami zasłużyć sobie na znalezienie się w 1% czy 2% naj, naj, naj. Tam już zaczynają powoli grać rolę przypadki. I to by tłumaczyło płaskość, czyli ten przypadek możemy sobie wyobrazić tak. I z tego wykresu mniej więcej by wynikało tak, że jeśli znajdę się w mniej więcej 20% najlepiej zarabiających ludzi, to prawdopodobnie jestem też gdzieś mniej więcej w 20% najbystrzejszych ludzi. Prawdopodobnie tak to mniej więcej wygląda. Ale tam już w tej podgrupie to już, słuchajcie, to już jest chaos. To już jest wymieszane. Tak? Przypadek, historia rodzinna i te wszystkie inne rzeczy. Natomiast ta górka nie ma na to żadnego pomysłu. Bardzo jestem ciekaw, co wy wymyślicie w komentarzach, bo oni tu umywają od tego ręce. Oni mówią, moc statystyczna tego opadania jest niewielka, nie będziemy tego za bardzo komentować. Oni tu piszą trochę tam o cechach osobowości, które wpływają, że znajdujemy się na samym szczycie. To mnie trochę zaciekawiło. Oni mało o tym piszą, ale jest to taka ciekawa, inspirująca myśl, że żeby zostać tym naj, naj, najwięcej zarabiającym człowiekiem, tym szefem wszystkich szefów, nie tylko być specjalistą w jakiejś dużej korporacji, ale być po prostu szefem w tej korporacji, to trzeba wykazywać się pewnego szczególnego rodzaju cechami osobowości i te cechy osobowości niekoniecznie muszą iść w parze z bardzo wysoką inteligencją. Nie wiem, może ugodowość, może otwartość na nowe doznania, nikt nie wie, ja zmyślam w tym momencie, szyję na bieżąco. Nie wiem, bardzo jestem ciekaw, co wy na to i co z tym dołem, co z tą końcówką, bo testy statystyczne testami statystycznymi, ale to się dźwiga. Czyli znowu, co to dokładnie oznacza? Oznacza to, że jeżeli przyjrzymy się 5% najgorzej zarabiających ludzi w kraju, to będą oni nieco bystrzejsi od, powiedzmy sobie, po prostu ludzi kiepsko zarabiających, ludzi na 10, 20, 30 percentylu. Czyli ci skrajnie mało zarabiający, skrajnie ubodzy, można by chyba powiedzieć, są statystycznie nieco bystrzejsi od tych po prostu kiepsko zarabiających. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Nawet nie wiem, jak to skomentować, więc po prostu wypiję łyk kawy i zadumam się, zadumam się i tyle. Hej.